Hejka, z tej strony Kondyss. Zazwyczaj swoje filmy zaczynam bardzo szybko, od razu przechodząc do treści. Ale sami o to prosiliście. Aż 92% z was, którzy oglądacie moje filmy, nie jest zasubskrybowanych. Więc muszę być jak każdy inny youtuber, żebyście wbili dzwoneczki i wszystko inne. Nie no dobra, nie będę się w takie coś bawił. Ale proszę, jeśli podoba wam się mój content, zostawcie tego suba, lubicie moje filmy, więc i tak od razu dostaniecie powiadomienie o kolejnych i możemy lecieć dalej z contentem. Temat towarzyszy widzę, że bardzo was zainteresował, więc w dzisiejszym filmie pokażę wam najlepsze zestawienie towarzyszy, których powinniśmy mieć w końcowej fazie gry. Według mnie najlepszym towarzyszem jest Zaklinaczka. Jest to spowodowane tym, że możemy swobodnie wybierać między tym, czy chcemy mieć dodatkowe skrócenie czasu odnowienia, czy dodatkowe obrażenia właśnie w drugim punkcie. Po prawej stronie redukcja czasu odnowienia, po lewej stronie zwiększone obrażenia od żywiołów. Używamy to na każdej postaci, odnowienie, jeśli mamy postać na odnowienie, też jest bardzo, ale to bardzo dobre. Ja obecnie gram właśnie nekromantą pod odnowienie, pod Armię Umarłych, nowa Ratma jest niesamowita, pokażę wam ten build już w kolejnym filmie. Dzięki właśnie zaklinaczce potrafię mieć aż 60% redukcji czasu odnowienia, to jest chore, jak właśnie dużo to daje. Kolejna ważna rzecz. Właśnie tutaj mamy pokazane te od 5 do 10%. Zależnie od tego, ile mamy w moim towarzyszu głównego atrybutu. U zaklinaczki jest to inteligencja i potrzebuje ona mieć 25 tysięcy inteligencji, aby mieć dodatkowe 10%. Jeśli wbije jej 30 tysięcy, 40 tysięcy, bla bla bla, nie zrobi to żadnej różnicy. 25 tysięcy jest ta górna granica, no i oczywiście 0 jest ta dolna granica 5%. Chcemy mieć 25 tysięcy inteligencji. To bardzo proste, zbierając właśnie całe wszystkie itemy na inteligencję, dodając sobie jeszcze właśnie gemy pod inteligencję. Jest to naprawdę bardzo proste otrzymać. Większość itemów, które mam, nie są jakieś starożytne. Według mnie najważniejsza jest broń starożytna. Zaklinaczka może mieć broń dwuręczną, widzicie 1350 do inteligencji. To jest dużo, to jest fajne miejsce dużo. Ale na przykład nie mam tutaj szczególnie nic więcej. Mam jeszcze rękawice starożytne, ale takie właśnie widzicie, jakieś wyrolowane, nic nie jest specjalnego. Nawet, o, w pierwszej na przykład nawet nie mam inteligencji. Ale przejdźmy właśnie teraz do tego, jakie przedmioty chcę ubrać na swojego towarzysza i jakie według mnie są najlepsze. Jest to zestaw uniwersalny pod wszystko. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, najważniejsze rzeczy, które zawsze musimy mieć, to jest smak czasu i karwasze Nemesis. Ja obecnie używam z takich ważniejszych elementów jeszcze set Mędrca i set Kane'a razem z pierścieniem Królewskiej Wspaniałości. A więc obydwa sety mogę mieć założone, nie tracąc kolejnych slotów. Oczywiście na głębokie szczeliny mógłbym te rzeczy spokojnie zamienić, ale chcę właśnie, żeby moja postać była uniwersalna, żebym nie musiał podchodzić. Oczywiście dla towarzysza nie mamy zbrojowni, więc ciągłe przekładanie itemów, a tutaj potrzebuję właśnie opaskę chciwości na chwilę, ale nie, bo zepsuję sobie set Kane'a, muszę coś innego zamieniać. Nie, ja chcę mieć właśnie najbardziej uniwersalny i dlatego wam przedstawiam właśnie te opcje. A więc tak.
Dwa elementy z setu Mędrca, dwa elementy z setu Kane'a. Najlepiej właśnie w takim zestawieniu pasek, spodnie, buty, rękawice. Naramienniki, oczywiście to są stalowe naramienniki, aby zawsze, jeśli jesteśmy w jakiejś nawet groźnej sytuacji, w jakimś rifcie, one pozwalają nam, żeby właśnie cofnąć się do miasta. Mamy wtedy właśnie tą praktycznie nieśmiertelność, tą specjalną tarczę, nie może nam zostać przerwany powrót, chyba że zginiemy. Ale mamy właśnie tą bardzo mocną tarczę. Moja postać ma 50 milionów wytrzymałości, na T16 spokojnie by umarł od jednego strzału, ale przez to mogłem spokojnie sobie wrócić. Używam korony Leoryka, nie używam rozbitej korony. Używam korony Leoryka z rubinem. A to dlatego, że jeśli damy rubin w hełmie towarzysza, on daje nam bonus do doświadczenia. Widzicie? Mamy teraz 304%, kolejne procenty mamy z setu Kane'a. 50%, 5% na levelu 70, nie wiem, czemu to się w sumie tak liczy, że daje nam 4%, ale
This is well crafted.
zapewne 4 i 5% to prawie, prawie tyle samo. Diablo ma inną matematykę. Kolejne 4,1% pomnożone przez 86%, czyli 0,86. Mamy 310%, czyli mamy no nawet trochę więcej doświadczenia. Zawsze ten minimalny skrawek nam coś da. Dodatkowe złoto z Goldskina w miejsce zbroi nie mamy szczerze nic lepszego, więc nawet jeśli nie macie złotej skóry, to po prostu dajcie właśnie, o, ja wcześniej używałem Haori Sarmatów, bo mam akurat primalne nakapowanie inteligencji, ale jak akurat sobie znalazłem właśnie tą skórę, to może być. Jest to najmniej ważny element po prostu w ekwipunku naszego towarzysza. To tak samo jak już mówimy o jakichś bezużytecznych rzeczach, broń też byle jaka, tylko żeby właśnie dawała nam główny stat, inteligencję. Pierścienie są bardzo ważne, pierścienie królewskiej wspaniałości powoduje nam, że potrzebujemy mieć o jeden mniej przedmiot, żeby dawać nam set bonus. Oczywiście chcemy mieć 3 elementy bonus za 3 elementy z zestawu, na te podwójne oddechy i na ekstra klucze. I oczywiście pierścień Oculusa, nie muszę chyba tłumaczyć, 80% na GR dodatkowego obrażenia to jest bardzo, bardzo dużo. To miejsce możemy zamieniać sobie jedność, jeśli potrzebujemy trochę więcej wytrzymałości zamiast obrażeń. Ewentualnie jeśli chcemy zamienić sobie tego Rorga, wyrzucić oddechy, to wtedy dalsze kombinowanie. Przedstawię to później. Możecie się jeszcze zapytać, dlaczego w sumie tutaj cały czas mi się to podświetla. Obydwie zdolności u zaklinaczki z pierwszego rzędu powodują, że nasz przeciwnik będzie dostał jakieś efekty kontroli tłumu. Może trochę źle się przyzwyczaiłem, może trochę dobrze, ale nie lubię, kiedy mój towarzysz spowalnia, zaklina, przeszkadza wrogom. Mam przyzwyczajenie i lubię tak grać, że sobie sam wszystko buduję, zwłaszcza na wysokie giery. Z chwilą, kiedy towarzysz odciąga połowę grupy mobów, które sobie zbudowałem, jest aż denerwujące, a właśnie te początkowe skille bardzo mu w tym pomagają, więc ja nie chcę, żeby mi przeszkadzał. Druga oczywiście zdolność to według mnie, no to już zależnie od tego, jak gramy, jeśli gramy pod skrócenie czasu odnawiania, to właśnie bierzemy prawą stronę na skrócenie czasu odnawiania, lewa pod damage. Trzecia erozja też tworzy nam pole energii, które powoduje, że stwory w nim otrzymują większe obrażenia. Ewentualnie mamy problem z wytrzymałością, bierzemy tarczę po lewej stronie. A tutaj jako ostatni naprawdę nie ma według mnie dużo do myślenia. Troszeczkę 3%, 6% attack speedu nie robi nam aż tak dużo, jak można powiedzieć kolejna pasywka, która daje nam nieśmiertelność na aż 7 sekund, więc jest to genialne, genialne, genialne. Tak, to chcę. Jako gracz hardcora tym bardziej mi się to podoba. 7 sekund nieśmiertelności, bardzo, bardzo fajnie. To właśnie by był mój najlepszy zestaw, jaki wam proponuję na towarzysza. Jest to właśnie zaklinaczka. Pamiętajcie o tym, że potrzebujecie mieć 25 tysięcy atrybutu, aby właśnie maksymalnie działała jej zdolność, właśnie tych 10% czy 7 sekund w tym czy w tym miejscu. Oczywiście bardzo ważny jest tutaj fokus zaklinaczki, który powoduje, że twój towarzysz nie może umrzeć. Bez tego wszystkie nasze buffy i wszystkie wzmocnienia, które dostajemy, nie będą istnieć. Najważniejsze jest, żeby utrzymać naszą zaklinaczkę przy życiu. Nie jesteśmy w stanie dać jej cokolwiek innego, żeby przeżyła. Nieważne, jak dużo zbudujemy jej wytrzymałości na itemach, i tak będzie umierać. Więc bardzo ważne jest właśnie, aby miała tutaj fokus, który powoduje, że nie może umrzeć. Twój towarzysz nie może zginąć. A teraz przedstawię wam specjalne buildy na towarzyszy, konkretnie dla zleceń, szczelin i głębokich szczelin. A więc jeśli chodzi o build na zlecenia, mamy tutaj ustawione najważniejsze itemy, które potrzebujemy. Nie chcę na was tutaj nic narzucać, więc właśnie widzicie te wolne sloty. Oczywiście, jeśli nie mamy nic lepszego, to właśnie możemy sobie dodać te itemy, które emanują, tak jak właśnie złota skóra czy smak czasu, ale aż tak dużo nam to nie będzie dawało. Oczywiście tutaj w postprodukcji jeszcze są ładnie dodane rękawice czciciela. A więc czym wyróżnia się zestaw na zlecenia? Jedyne, co tak drastycznie zmieniłem, to właśnie założyliśmy cały set mędrca. Oczywiście biegamy zlecenia, zabijamy elity, dostajemy przy okazji oddechy śmierci, jest fajnie. Potrzebujemy też, czy potrzebujemy? Jest bardzo dobra obrączka chciwości, dostajemy ją z trzeciego aktu ze zleceń oraz rękawice czciciela. Według mnie najważniejsza i najlepsza zmiana w porównaniu z moim uniwersalnym buildem. 10 minut trwają kapliczki, na zleceniach pozwala nam to o wiele szybciej biegać dookoła, dostaniemy kapliczkę na właśnie prędkość ruchu, prędkość ataku. Będzie to o wiele, wiele bardziej przyjemne. Karwasze Nemezis zawsze są przyjemne, więc warto je mieć, więcej oddechów łączą się. No i oczywiście stalowe naramienniki pozwalają nam na to, żebyśmy się od razu cofali do miasta po zrobieniu zlecenia, nie musimy czyścić wszystkich mobów dookoła, nie musimy się pilnować, żeby było czysto dookoła nas, tylko od razu się teleportujemy. Zmiana w zdolnościach. Czy gramy pod żywioły, czy gramy pod cooldown, to tak jak wcześniej. Przypominam, że dla Diablo obrażenia fizyczne są obrażeniami od żywiołów, więc jeśli wasz build działa właśnie na obrażenia fizyczne, to nie bójcie się. Tak możecie używać tej zdolności po lewej, daje nam obrażenia fizyczne. Ja gram pod cooldown, więc wolę cooldown. Też to możecie zobaczyć, zostało już zmienione to na PT, że już nie mamy tych od 5 do 10, tylko konkretna wartość, jaką otrzymujemy. Oczywiście pamiętajcie, 25 tysięcy inteligencji. Ja nie mam itemów założonych, więc nie mam tej inteligencji, ale widzę doskonale, ile mi daje odnowienia. No i oczywiście ostatnia pasywka. Więc jedyna zmiana to właśnie z tego jeziorka erozji na tarczę. A więc teraz zestaw na szybkie rifty. Oczywiście, tak jak wcześniej, uważamy, że bieganie takich właśnie niskich, szybkich riftów po klucze nie jest nam aż tak bardzo potrzebne względem doświadczenia, więc nie używamy korony Leoryka, tylko właśnie hełmu z setu. Oczywiście potrzebujemy mieć set Kaina na sobie, żeby dropić więcej tych kluczy głębokich szczelin. No i musimy używać wtedy pierścienia królewskiej wspaniałości, aby móc te dwa sety naraz założyć. Mamy tutaj też oczywiście rękawice czciciela. Kolejnym ważnym elementem jest, że musimy już mieć smak czasu. Daje po prostu zbyt dużo, żeby go nie używać nawet na tych zwykłych szczelinach. Obeliski już się pojawiają na zwykłych szczelinach, więc jak najbardziej je potrzebujemy. Stalowe naramienniki pomagają nam od razu po zabiciu bossa móc się cofnąć do miasta, aby zamknąć szczelinę i lecieć kolejną. Krwasze Nemesis nie muszę opowiadać. Best in slot, najlepsza rzecz, jaka tylko istnieje. Oczywiście, jeśli mamy problem z obrażeniami, Oculus może tutaj wyjść zamiast obrączki chciwości, ale według mnie nie potrzebujemy aż tak dużo obrażeń na szybkich szczelinach, więc używajmy tutaj właśnie obrączki chciwości. Rękawice czciciela oczywiście zdobywamy w drugim akcie ze zleceń, jeśli nie wiecie, gdzie je znaleźć, to właśnie tam. Jeśli chodzi o głębokie szczeliny, to ilość wymaganych itemów zmniejsza się, ale bardzo polecam wam właśnie założyć koronę Leoryka z Rubinem, dają wtedy większe doświadczenie. Biegając samodzielnie mamy troszeczkę problem, w grupie się zdobywa doświadczenie szybciej, więc to nam trochę z tym pomoże. Lewe naramienniki, zawsze możemy się wycofać, żeby być bardziej bezpiecznym. Smak czasu na głębokich szczelinach jest niepojęcie ważny, pamiętajcie, żeby mieć najlepsze, co możemy tylko tutaj założyć, tak samo Nemezisy. No i oczywiście pierścień Oculusa, który daje nam to pole 80% do obrażeń, to jest bardzo duży bonus, więc zapominajmy o tym. Pole erozji zamiast tarczy. No i zależnie od tego, czy gramy pod cooldown, to bierzemy cooldown, jeśli nie chcemy mieć odnowienia, to bierzemy dodatkowe obrażenia. Dodatkowe obrażenia zawsze lepiej. Oczywiście pamiętajcie, jeśli robicie właśnie na przykład jakiś skarbiec, wtedy możecie zamiast korony Leoryka ubrać sobie zepsutą koronę, która będzie wam wyrzucać dwa razy więcej gemów, ale poza tym nic takiego specjalnego nie uważam, żeby mieć specjalny wgląd. Oczywiście wszystkie rzeczy, które zakładamy na naszego towarzysza, działają trochę na nas, więc jeśli na przykład nie macie dobrej zbroi, to w każdym możliwym ustawieniu zakładajcie złotą skórę. Daje nam właśnie większy gold find.
Zależnie od tego, czy właśnie ten item jest na nas, czy na naszym towarzyszu, więc o tym pamiętajcie. Tak jak wam ciągle mówię, według mnie zaklinaczka jest najlepszym towarzyszem, ale na sam start sezonu pamiętajcie o tym, że grając takim barbarzyńcą, łowcą demonów, bardzo ciężko będzie wam znaleźć itemy na inteligencję. Oczywiście zależnie od tego, jak mam dużo inteligencji na towarzyszu, to tak mocne są jej zdolności. Widzicie, teraz już nie mam na 7 sekund nieśmiertelności, tylko na 5. Zakładając jej kolejne itemy, zwiększam ten czas. Zawsze możecie wtedy zrobić sobie drugą postać, po prostu na pierwszym levelu pójść do kowala, wykraftować itemy na właśnie level 70 i po prostu założyć chociaż te żółte itemy, żeby troszeczkę dodały więcej tej inteligencji. No i oczywiście uważam, pomimo tego, że uważam Zaklinaczka za najlepszego towarzysza, to nie znaczy, że Templariusz i Szelma są bezużyteczni. Jak najbardziej Templariusz wciąż dzięki swojemu Inspire, czyli zwiększonej generacji zasobu na wiele klas, jest bardzo mocny. Tak samo Szelma ma śmieszną zdolność, która daje, że wszystkie ataki na wrogów są krytyczne. Może kiedyś coś się wymyśli, właśnie nawet z buildem specjalnie w to miejsce, aby działać. Uważam, że na obecnych zmianach, jakie wprowadził serwer testowy, zaklinaczka jest top 1, zwłaszcza właśnie przez ten cooldown, który nam daje. Buildy pod cooldown po prostu jeśli nie grają z zaklinaczką są wiele, wiele gorsze w porównaniu do innych. A więc to są moje uwagi na temat towarzyszy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, tak jak pamiętacie. Miło by było, jeśli bym miał właśnie tą odpowiedź od was, że poświęcam swój czas w dobry sposób, nie wrzucając go w błoto. Dziękuję wam, do zobaczenia, trzymajcie się i bye bye, hejo.